Bardzo dziękuję za zaproszenie. Przede wszystkim chciałam wyjaśnić podstawowe nieporozumienie. Bicie to nie jest przemoc. Bicie to jest przykry obowiązek każdej żony. I uważam, że zwłaszcza w dzisiejszych czasach, kiedy dorastający do dojrzałości mężczyźni są pokłosiem do strasznych po prostu zaniedbań z lat 60., czyli bezstresowego wychowania, ten obowiązek jest niezwykle istotny. I dlatego ja założyłam stowarzyszenie. To się nazywa Stowarzyszenie Tradycyjnych Żon i Matek. I naszą pierwszą kampanią będzie kampania billboardowa, społeczna, w której chcemy przypomnieć tradycyjne polskie przysłowia. Ja zapewne paniom znane, ale mam wrażenie, że ta tradycja w Polsce zanika. Więc po pierwsze, jak się męża nie bije, to mu wątroba gnije. Po drugie, częste męża bicie wydłuży mu życie. I po trzecie, bicie męża zło w nim przezwycięża. I na tej trzeciej tezie chciałabym się skupić. Otóż mężczyźni potrzebują przypomnienia wartości moralnych. One w Polsce są bardzo głęboko osadzone, zwłaszcza prawda, na terenach wiejskich, gdzie te przysłowia żyją. Natomiast w miastach ta wiedza już jest nieco zapomniana, więc myślimy o tym, żeby te plakaty pojawiły się głównie w wielkich miastach. I no po prostu męża trzeba sobie wychować. To jest informacja dla młodych Polek.
Ja bym tutaj też